W tym krótkim filmie omówimy sobie wnioski płynące z badania oceniającego wpływ samych ćwiczeń fizycznych na redukcję masy ciała. Porównywano tutaj populację zbieracko-łowiecką o nazwie Hadza kontra grupę osób z krajów tak zwanego Zachodu. Na podstawie analizy danych stwierdzono, że obie populacje nie różnią się pod kątem całkowitego wydatku energetycznego w ciągu dnia, mimo iż w oczywisty sposób populacja zbieracko-łowiecka wyróżnia się wyższym poziomem aktywności fizycznej. Na tej podstawie badacze przedstawili dość przewrotną hipotezę, że nie ma powiązania aktywności fizycznej z dziennym zapotrzebowaniem na kilokalorie. Chodzi tutaj o to, że badacze uważają za fałszywą dość powszechnie przyjętą opinię, iż to zmniejszenie ilości aktywności fizycznej w krajach zachodnich odpowiada za plagę otyłości. Porównując właśnie te dwie populacje, wychodzi na to, że mogą mieć rację. Natomiast badacze podkreślają, że analizowali właśnie obie populacje zachowujące się zwyczajnie, bez dodatkowych interwencji obejmujących włączenie aktywności fizycznej. Z drugiej strony wiemy, że aktywność fizyczna wiąże się z wydatkowaniem pewnych dodatkowych porcji energii i działa wspomagająco w trakcie redukcji masy ciała.